Staramy się wspierać osoby, które z różnych przyczyn nie mogą sobie poradzić, czy to z przyczyn niepełnosprawności, czy to z przyczyn związanych z, z jakąś trudną sytuacją życiową odnośnie funkcjonowania w życiu codziennym. Oczywiście mamy świadomość, że te zapotrzebowania są o wiele większe, tylko w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego staramy się, żeby jak najwięcej środków trafiło właśnie w ten obszar, bo tak jak Państwo wiecie, bardzo dużo ostatnio mówimy w mediach o pomocy osobom niepełnosprawnym, o różnych propozycjach, żeby to w taki czy inny pomóc, w sposób pomóc osobom niepełnosprawnym, czy, czy też osobom starszym.
Usługi społeczne to jest taki element bardzo wrażliwy, szczególnie na obszarach wiejskich, gdzie do tych usług jest bardzo ciężko docierać. Dlatego też z wielką radością z panem marszałkiem Kosickim podpisujemy tego rodzaju projekty, gdyż one uwrażliwiają całe społeczeństwo podlaskie na dobro drugiego człowieka. Więc mam nadzieję, że realizacja tych projektów przyczyni się do tego, że osoby wykluczone społecznie już nie będą nigdy samotne, że wyciągamy do nich pomocną dłoń.
Program, który będziemy realizowali jako Podlaski Uniwersytet Trzeciego Wieku, obejmuje wsparcie pięćdziesięciu osób z miasta Białystok, powiatu białostockiego, a także byłego województwa łomżyńskiego. Będzie kompleksowa ścieżka wsparcia polegająca na udzieleniu doradztwa zawodowego, coachingu, wsparcia psychologicznego i pośrednictwa pracy. Dodatkowo każdy z uczestników obejmie, będzie mógł skończyć wybrany przez siebie kurs zawodowy, a także trzymiesięczny staż u pracodawcy.
Przygotowaliśmy cały zestaw usług o charakterze społecznym i zawodowym, które przewidzieliśmy w ramach tego projektu. Dodam, że wśród tych pięćdziesięciu osób przynajmniej dwadzieścia pięć osób będą stanowić osoby z niepełnosprawnością, z racji tego, że Fundacja Aktywizacja głównie zajmuje się aktywizacją zawodową osób niepełnosprawnych.